Cześć, witam Was w mojej kuchni. Gofry drożdżowe. Ja lubię bardzo drożdżowe potrawy, lubię kluski, lubię pączki, lubię robić drożdżowe, na przykład kluski kładzione też są u mnie na kanale. A gofry, znajdziecie taki przepis, gofry 5 tajemnic dobrego zrobienia, coś w tym stylu, musiałem sobie przypomnieć, ale zajrzyjcie na mój kanał gofry po prostu. I tam kruche, piękne, cudowne gofry wychodzą, a tego przepisu, przyznaję Wam, jeszcze nie robiłem, ale spróbujemy zrobić go precyzyjnie według tego, co jest wskazane w jednej z książek kucharskich, które mam, stare takie książki i tam właśnie te przepisy są fantastyczne, starsze właśnie i lubię je robić. Zobaczmy. Z goframi jest sprawa prosta, trzeba mieć drożdże, do drożdżowych gofrów oczywiście, na czymś muszą rosnąć. W przypadku na przykład, kiedy ktoś nie może jeść proszku do pieczenia, bo mu szkodzi, albo sody, bo mu szkodzi, nie można zrobić wzrostu tych gofrów, to mamy tutaj drożdże i one dzięki nim fajnie urosną. Tutaj mam 375, właśnie mówiłem, precyzja, 375 gramów przesianej już mąki, koniecznie musicie przesiać, żeby się napowietrzyła. 4 jaja całe. Tutaj jest 150 gramów masła, tutaj jest, nie pamiętam ile, ale przecież widzicie teraz właśnie wszystkie te dane. I jeszcze mleko, 100 ml mleka dolejemy troszeczkę wrzącej, gorącej wody, żeby było ciepłe. Pamiętajcie, że jak będziemy robić rozczyn, to nie może być to wszystko cieplejsze niż 40 stopni, bo drożdże umierają powyżej takiej temperatury. Cukier 150 gramów, nie, 75 gramów cukru, cukier waniliowy dosypiemy. Tutaj jest cukier do rozczynu i szczypta soli do smaku koniecznie. No i to, co najważniejsze, wspaniała, porządna, dobra gofrownica. Ja mam gofrownicę Dezal, bardzo fajna gofrownica, mocna, 1200 watów, szybko tutaj te gofry się robią, bardzo też fajna faktura tych gofrów jest. Zobaczymy, jak na niej wyjdą gofry drożdżowe. No to co, robimy rozczyn, bo on musi chwilę postać. Słuchajcie, mam tutaj to 100 ml mleka, woda się właśnie zagotowała i wytarowałem sobie wagę, doleję, myślę, że do tego jakieś 30 ml wody, czyli 30 gramów wody. Rusz się dobrze. Nie może być za gorące, tak jak mówiłem. O, fantastycznie. Za chłodne, zupełnie zimne. Musiało być więcej tej wody, ale nie chcę tego rozcieńczać, więc niestety jeszcze muszę podgrzać w mikrofalówce. Musi być takie, że jak weźmiemy do ust, to jest po prostu ciepłe, letnie, takie prawie niewyczuwalne, ale letnie, dlatego że, czyli niewyczuwalne, że zimne, niewyczuwalne, że gorące, bo wtedy właśnie ma około 36 stopni przecież. Mleko ma już temperaturę idealną. Sposób z dolaniem się nie sprawdził, tym bardziej, że mam metalowy kubeczek, więc ono szybko tutaj stygnie to mleko, więc podgrzajemy troszeczkę mocniej, ale już jest ok. Wrzucamy drożdże, 30 gramów drożdży. Do tego musimy dodać szczyptę cukru, pół łyżeczki wystarczy. I moi drodzy, odrobinę mąki, której podbiorę tutaj, może łyżeczka.
Trzeba teraz te drożdże razem z mlekiem w tym ciepełku wymieszać. Można je jeszcze tutaj tak poprzygnieść. To po prostu dobrze je wymieszajcie. I postawię teraz to na rękawicy, żeby mi nie stygło od spodu. I niech sobie postoi z 10 minut. Zobaczcie, zaczyn pięknie wyrósł już. Możemy dalej kontynuować. Tak jak i mleko, tak i masło wrzucę do mikrofalówki. Muszę je rozpuścić, żeby było ciepłe, no i płynne. Teraz już jedziemy na ostro, czyli tak, mam tutaj mąkę przesianą, dosypę cukier, cukier wanilinowy też, cały. Wymieszam to. Szykujcie sobie mikser, bo będziemy to wszystko za chwilę miksować. Jaja, pamiętajcie, żeby jaja nie były zimne, niech będą w temperaturze pokojowej. Do tego włożę już śmietanę. Śmietana niestety jest zimna, ale zaraz potraktujemy ją ciepłym masłem, więc temperatury się wyrównają. Szczypta soli, tyle, nie więcej, tak do smaczku tylko. Pięknie wyrośnięty już zaczyn drożdżowy. Zaczyn czy rozczyn, różnie to się mówi. Ja chyba naprzemiennie używam tych pojęć, ale naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Chodzi o to, żeby było pulchno i smacznie. Wszystkie składniki już siedzą, więc miksujemy to. Na początku delikatnie, żeby nie wyprysło. Powinniśmy uzyskać konsystencję klejącego się ciasta, ale gdyby nam nie wychodziło, to dodajemy letniej wody. Moi drodzy, troszeczkę jest zbyt gęste. No, chociaż nie jest takie złe, ale przygotuję sobie letnią wodę. Naleję wody chłodnej, takiej pokojowej i doleję połowę z czajnika, tej, co była niedawno zagotowana. Widać, paruje. I troszeczkę, o, na początek tyle dodamy. Zobaczmy. Widzicie, to jest inne ciasto niż ciasto niedrożdżowe, czyli zwykłe, te gofrowe. No, jest chyba niezłe. O, jakie to jest pyszne. Ja chyba zostawię, nie będę piekł tych gofrów, bo nie ma sensu. Po prostu uwielbiam ciasto drożdżowe, słodziutkie, lekko kwaskowe od śmietany, no wanilia, cudownie to smakuje. Dobre jest, poczekamy odrobinę, niech sobie podrośnie. Spójrzmy, po 10 minutach ciasto leciutko podrosło i to wystarczy, bo ono idealnie będzie rosło sobie na naszej gofrownicy. Gofrownicę delikatnie skrapiam olejem.
I póki jeszcze nie jest gorąca, rozprowadzam ten olej tutaj, żeby później, i tutaj też na górze oczywiście, żeby później mi tutaj nie przywierały te gofry. I to wystarczy takie jedno skropienie i nasmarowanie na całe już późniejsze pieczenie. Dobrze, niech się porządnie nagrzeje. Usłyszałem, że w gofrownicy termostat już się wyłączył. Olej paruje, więc nakładam dużą łyżką solidne porcje. Trzeba to spróbować tutaj rozsmarować. Ten pierwszy raz jest trudny, bo olej jest jeszcze płynny, więc położę dwie porcje na każdą część. Dobra, usmażymy tak jak jest, o, żebyśmy nie przesadzali i nie wystudzali tej gofrownicy. A następne będą już na pewno lepiej się smażyły. Spójrzcie, tutaj podnosi się taka szpara się robi, podnosi się całe wieko. Ono nie jest zamknięte, tak ma być. Nie zamykajcie swoich gofrownic, żeby to ciasto miało gdzie urosnąć. Czekamy, aż nam się tutaj ładnie przypiecze. Myślę, że dobre 5 minut na te gofry trzeba poświęcić. Zobaczymy w praktyce. A ja tutaj przygotowałem taką siatkę, żeby móc je później wyjąć, żeby sobie mogły stygnąć też z obu stron. Minęły 4 minuty, sprawdzę. O, jakie piękne! Myślę, że wystarczy. Wyjmiemy te i później jeszcze na... A nie, miękkie są jeszcze. To może odrobinę jeszcze popieczemy, czyli minutkę. No dobrze, już wyjmuję. Trzeba nakładać następne. Położę je od razu tutaj na, widzicie, tej kratce, żeby sobie stygły. Natomiast ja już muszę szybciutko nakładać kolejne porcje, czyli robię tak jak poprzednio. Ciach, jedną kupeczkę, drugą. Widzicie, że one pięknie się same rozkładają. Co będę kombinował, kiedy gofry wypełnią gofrownicę same w sobie. Zakładam, jakie wyjdą, takie wyjdą. Okazuje się, że poeksperymentowałem i na mojej gofrownicy wystarczą 3 minutki, żeby były takie jak teraz, a później, jak już je wrzucę tutaj na kratkę, zobaczcie, ustawiam je tak, żeby sobie parowały, to one naprawdę doskonale są chrupiące. Haha, tylko muszą właśnie odparować, tak jak to było w przypadku tamtych gofrów bezdrożdżowych. No to co, ja robię dalej i już. Gofry można podawać z różnymi rzeczami, na przykład z bitą śmietaną, albo z dżemem bitą śmietaną, albo z dżemem, borówkami bitą śmietaną, borówkami bitą śmietaną, z dżemem, cynamonem, z cukrem, pudrem, co tam chcecie. A ja nie chciałem się robić, a w zasadzie nie mam śmietany, bo zapomniałem kupić 30, ale mam taką właśnie jeszcze z puszki. Ona jest naturalną bitą śmietaną, tylko że z dwutlenkiem węgla, czyli troszeczkę inaczej zrobioną niż mikserem. I właśnie z nią zaraz spałaszuję jednego, ale najpierw spróbujemy też na surową, na surową, bez bitej śmietany.
Czyli na czysto. Taki gofr łamie się, nie jest taki kruchy jak tamte poprzednie, bo to są gofry drożdżowe, nieco inne. Ale jak cudownie pachnie. Doskonały. Chrupiący. Dobra. Polecam. Przepis się bardzo sprawdził. Już mam z bitą śmietaną. Jeszcze ten kawałek. O. Naprawdę doskonałe. Piekę resztę. I to już koniec tego filmu. Moi drodzy, róbcie takie przepisy, które możecie znaleźć u mnie na kanale. Szukajcie innych deserów, obiadów świątecznych. Właśnie idą święta, więc zapraszam. No i co? Środa gotuje. Tak ma być. Cześć.